Znajdujemy się na zamku, na dość charakterystycznym zamku, ponieważ jest to zamek krzyżacki w Malborku, dawna stolica państwa krzyżackiego, położona nad Nogatem. Zamek jest ceglany. I tak jak wspominałem, jest naprawdę potężny. Samo zwiedzanie zamku trwa około 2-3 godzin. My tak naprawdę na razie zaczynamy. Dzisiaj jest dość pustawo, jesteśmy poza sezonem, więc polecamy tak naprawdę zwiedzanie Malborka w takich miesiącach mniej letnich, mniej turystycznych przede wszystkim, no ponieważ można sobie na spokojnie go zwiedzić, zobaczyć wszystko, porobić ładne zdjęcia, gdzie nikt nie będzie nam wchodził w kadr czy zasłaniał. Dostępne są audioprzewodniki, z którymi zwiedzamy sobie zamek.
Przed nami sylwetki wielkich mistrzów krzyżackich. No, najbardziej znany to ten po prawej, już w takim renesansowym ubraniu, zbroi, Albrecht Hohenzollern von Brandenburg. Znany nam z hołdu pruskiego. No, my obecnie znajdujemy się na Zamku Średnim. Od spotkania z wielkimi mistrzami. Tutaj mamy jeszcze mistrza Hermana von Salze, który właśnie przeniósł stolicę państwa krzyżackiego, czy zakonu krzyżackiego wtedy jeszcze do Malborka. I możemy się dostać do Zamku Górnego. Tu już jest trochę ciszej, mniej wieje. Mury zamkowe nas osłaniają.
A zamek jest największą twierdzą ceglaną Europy i zarazem na świecie. Należy do listy zabytków Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Jest miejscem dość znanym nie tylko w Polsce. Tak naprawdę zamek nigdy nie został zdobyty, ponieważ wojska polskie Kazimierza Jagiellończyka go zajęły w zamian za zaległy żołd, który krzyżacy nie wypłacili swoim najemnikom broniącym stolicy państwa krzyżackiego. No to już był schyłek tak naprawdę zakonu, ponieważ cała potęga została zniszczona w bitwie pod Grunwaldem. I od tego czasu już państwo krzyżackie nie rozwijało się, a tak naprawdę dogorywało. Sami mieszkańcy tego państwa już nie chcieli mieć takich władców, co pokazał Związek Jaszczurczy, czyli taka tajna organizacja, taka mała armia krajowa w państwie krzyżackim, która postanowiła wywołać powstanie na tyłach swoich władców niemieckich rycerzy. No i w czasie wojny z Polską następnej, już nie tej uwieńczonej bitwą pod Grunwaldem, tylko w następnych wojnach już w czasach Kazimierza Jagiellończyka, państwo krzyżackie praktycznie się zbuntowało przeciwko swoim władcom i wszystkie miasta wypowiedziały posłuszeństwo. I tak naprawdę został tutaj chyba tylko Malbork, który był zawsze wierny, aż do czasu oddania go w ręce najemników. Zamek był bardzo zniszczony w czasie II wojny światowej i tak naprawdę do dzisiaj jest odbudowywany. Ale widać, że już większość brył zamkowej została zrekonstruowana, więc zachęcamy do odwiedzenia tego miejsca, a my udajemy się na dalsze zwiedzanie.
Już jesteśmy po obejrzeniu zamku i twierdzimy zgodnie, że naprawdę warto. Cena jest bardzo okazyjna, no tak około 30 zł od osoby za zwykły bilet, ale zwiedzanie zamku to jest około 2-3 godzin, naprawdę bardzo, bardzo dokładne i ciekawe. Tak jak mówiliśmy, największa ceglana twierdza w Europie, na świecie tak naprawdę. Jest warta zobaczenia. Zamek górny szczególnie, tam najwięcej takich szczegółów, wnętrz. Kościół mamy na górze, mamy salę wielkich mistrzów. Możemy zobaczyć ogrzewanie średniowieczne, jak wyglądało w takich zamkach. No bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe i godne polecenia miejsce, czyli Zamek Krzyżacki w Malborku, stolica państwa krzyżackiego w Prusach. I tymczasem będziemy się już z Malborka wybierać w dalszą podróż i wracać do Gdańska. A Was zachęcamy naprawdę do odwiedzenia tego pięknego miejsca.